Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Gremlin i słuchajcie, e, to już jest szesnasta gala Fame M M A. Jak widzicie, za nieco ponad dobę, w momencie, w którym ja to nagrywam, ona się odbędzie. No i ja od kilku e, edycji, e, czy to Fame'u, czy High League'u, e, staram się e, przekazać Wam, co sądzę o karcie walk, co sądzę o e, moich typach na, e, na walki. E, jak widzicie, też trochę zmieniłem kamerkę, już nie mam green screena, także też możecie dać mi w komentarzach znać, co sądzicie o e, takiej prezencji. E, no ale dobrze, żeby nie przedłużać, weźmy się za typowanie samych walk. Jeżeli o mnie chodzi, w mojej ocenie to jest jedna z gorszych kart walk, mocno mi się nie podoba i chyba to będzie pierwsza gala od bardzo, bardzo dawna, gdzie nie kupuję pay-per-view i raczej nie będę oglądał. No chyba że na live'ie obejrzę sobie te w otwartym systemie, no ale dobrze. Jeżeli chodzi o pierwszą walkę, wiej, <coughs> Wiejski Koks czy Natanmarcon, nie będę czytał ten bogestetyki, bo to jest taka jakaś żenada, taki cringe, że coś niesamowitego. I słuchajcie, szczerze mówiąc, jeden i drugi mi irytuje. Wiejski Koks, jak on się odzywa, to mnie to naprawdę taki jest dla mnie cwaniaczkiem, takim snake'iem i nie do końca mi jego postać przypada. Bogestetyki, no to wiadomo, to jest człowiek, który no jest jednym wielkim farmazonem i szczerze mówiąc mam wyrąbane, jaki będzie tutaj wynik walki. Natomiast myślę, że Nathan e, mimo wszystko coś tam pokaże e, i na punkty może wygrać Wiejski Koks. Myślę, że to może się skończyć na punkty i wygra Wiejski Koks. Kolejna walka, Martirenti kontra Wiktoria Jaroniewska. I słuchajcie, Jaroniewska ma oczywiście dużo, dużo mniejszy staż niż Martirenti. Um, ale właśnie mi się wydaje, że, że tutaj na Wiktorię bym stawiał. Będzie to raczej nudna walka. Chociaż tak mówię, no Wiki bardzo dobrze pokazała się w walce z Laluną, tak, gdzie miała bardzo krótki okres przygotowawczy i to było w zasadzie jej start, jeżeli chodzi o jakiekolwiek walki, bo ona jest z zupełnie innej dyscypliny. Ja teraz nie chcę skłamać, ale mi się wydaje, że chyba piłka ręczna, tak? Ale piszcie w komentarzach, jeśli się mylę. Szymool czy Dzinold. No, żadnego z panów za bardzo nie znam. I szczerze mówiąc, zobaczmy tutaj na zasięg.
Dużo większy jest Dzinold i ma też o osiem centymetrów dłuższe łapy. W związku z tym mam podejrzenie, że może, może tutaj panu Rzeźnikowi być łatwiej, że też to może jednak zakończyć się na punkty, chyba że, chyba że jakiś cud się stanie i ten go, nie wiem, udusi Szymool, ale ja bym osobiście stawiał na Dzinolda. E, Darolew, Filipek, e, no to tak naprawdę moim zdaniem fatalne zestawienie, nie wiem, co Darolew robi, przecież on ma tak fatalne e, wyniki sportowe, że w zasadzie, nie wiem, ktoś na widowni kichnie i on znowu dostanie K O. W związku z tym tutaj bez, to będzie walka bez większej historii, ale oczywiście wygra Filipek. Kolejna walka też myślę, że będzie nudna i może być bardzo porównywalna estetycznie do walki z High League'u, gdzie walczył Władca Piekieł z Bombą, czyli Polak kontra Patrykos. Nie sądzę, żeby Patrykos mógł zrobić jakąś wielką stratę Polakowi. Tu raczej Polak wygra, chyba że, moi drodzy, Polak, który ostatnio mierzy się z różnego rodzaju swoimi demonami, no tutaj, no powiedzmy, że coś mu się tam w głowie wydarzy i, i przez to wyjdzie już na walkę przegrany. Natomiast no, życzymy, moim zdaniem życzę Polakowi tutaj sukcesu. No i tu raczej nie powinno być większego problemu. Wilczak czy Mateusz Janusz? Janusz lubi, lubi widowiskowe jakieś ciosy, tak. Natomiast pan profesor, no to wiadomo, pan profesor i osobiście stawiałbym tutaj właśnie na Wilczaka. Hejter Ferrari, no tutaj moim zdaniem będzie dominacja genetyczna, no i Ferrari rozprawi się bardzo, bardzo szybko z hejterem i taki, tak ja osobiście bym wynik obstawiał. Bandura kontra Alan Kwieciński. Słuchajcie, Kwieciński ma całkiem spore doświadczenie. Dla Bandury to będzie pierwsza walka. I mimo że Braveheart ma no, słaby ten rekord, tak, to jednak to jednak chyba bym na niego stawiał ze względu właśnie na jego doświadczenie, tak. Tutaj jednak stres może, może mieć duże znaczenie i myślę, że Bandura może to przerżnąć. No ale zobaczymy. I to jest moim zdaniem, moi drodzy, dopiero main event, nie main event, tylko druga walka, tak, co-main, co-main event. Moim zdaniem najciekawsza walka tego wieczoru.
Ponieważ jak pierwszy raz usłyszałem o walce Muran kontra Sutonator, to szczerze mówiąc tak się zastanawiałem, co temu Pasutowi odwaliło. I nie, nie chodzi mi tutaj o rzeczy, jakie zarzucał mu Tańcula, tylko tak nie do końca mi Muran pasował do Sutonatora e, i, i raczej skazywałem go na, na pożarcie przez Murana starego. Natomiast tak teraz analizując, to tak, Sutonator nie ma kompletnie żadnej presji. Bo nawet jeżeli przegra pojedynek, to i tak będą go chcieli na kolejne gale, chociażby ze względu na show, jakie robi, tak? E, to, co on wyprawia na konferencjach, te jego własne evenciki, to jest naprawdę majstersztyk i, i myślę, że przez to e, może chcieć walczyć. Mało tego, przecież on w walce też z, Jabł, z Japczanem też był skazywany na porażkę, a wygrał. Natomiast Muran, Muran na, na pewno nie da się znokautować. Przynajmniej Pasut myślę, że doskonale o tym sobie zdaje sprawę, że nie da rady go znokautować. Dobre jest to, że nie ma to klatki rzymskiej. E, w związku z tym no, może go de facto kondycyjnie zajechać, no bo też, no nie oszukujmy się, wiek będzie robił swoje. Natomiast zasięg wzro- wzrost jest dużo wyższy Sutonator, tak, te osiem centymetrów, natomiast zasięg rąk to są cztery centymetry i to też może robić swoje. Natomiast no tak, nie oczekiwałbym po Muranie przyjmowania gardy, a raczej przyjmowania ciosów. Natomiast pewnie te ciosy niewiele e, zdadzą się i Muran e, będzie stał na nogach do samego końca. Szczerze mówiąc, jeżeli Sutonator nie popełni błędu i nie da się zaskoczyć, to yy, wygra. Wygra na punkty. Jeżeli da się zaskoczyć, to Muran może go skończyć wcześniej. Natomiast pamiętajmy o tym, że to Muran musi coś udowodnić. Póki co przegrywał wszystkie walki, jest znienawidzony dosłownie przez wszystkich. I tak naprawdę podejrzewam, w sumie też chciałbym zobaczyć, jaki on ma wynik sprzedażowy pay-per-view, jeżeli chodzi o jego refinka, ale tak się zastanawiam, moi drodzy, jeżeli on przegra walkę, to tak naprawdę nie będzie już dla niego. On już skończył mu się, kończył mu się teraz kontrakt i to może być już dla niego koniec, więc on ma jakąś presję, ma jakieś zadanie, które chce sobie pewnie wykonać. A co z tego wyjdzie? No, zobaczymy. Na pewno akcja ostatnia z bratem Murana nie pomoże tutaj w psychice Murana, bo na bank w momencie, w którym Muran wyjdzie do oktagonu, no hala będzie w całości gwizdała, wyzywała Murańskiego. No a wiadomo, Należało się. E, no i ostatnia walka to jest dubiel Tromba. Moim zdaniem to też będzie nudna walka. I też osobiście uważam, że jeżeli się nie zdarzy jakiś cud, i tu jako cud uznawałbym chyba raczej e, duszenie, jakieś duszenie, jakąś dźwignię przez, e, założoną przez Trombę, to dubiel raczej wygra ten mecz na punkty. No bo nie oszukujmy się, e, dubiel jest po prostu niezniszczalny. E, tak jakby mówię, patrząc na całą kartę walk, myślę, że to jest najgorsze zestawienie, jakie się tylko dało zrobić. Albo może inaczej, może nie, nie aż tak ostro. Najgorsze zestawienie od, od, od bardzo, bardzo dawna. Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Chętnie poczytam, chętnie wymienię się z wami opiniami. No i co? Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!